I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, no trochę o chciwości powiem, a może nie tyle o chciwości, co po prostu o dążeniu ludzi do zarabiania coraz więcej, do, do lepszego, do większego poziomu życia. Czyli załóżmy, załóżmy, że zarabiasz dwadzieścia, dwadzieścia, dobra, trzydzieści złotych na godzinę w sklepie na kasie, czy tam dwadzieścia złotych na godzinę w sklepie na kasie. No ale nagle, ale mm, nagle zaczynasz zarabiać sto złotych na godzinę. Załóżmy jako, no na przykład jako lektor języka. Myślę, że to jest osiągalne na przykład w jakiejś firmie, w grupach. No i teraz tak, czy teraz będziesz pracował dwie godziny i dwie stówy wyciągać i dzięki temu zyskasz mnóstwo czasu, dwie, dwie godziny dziennie, czy będziesz chciał też osiem godzin pracować, tak jak pracując za te dwadzieścia złotych. Czyli osiem godzin, standardowy dzień pracy, pracujesz w Biedronce za dwadzieścia złotych, sto, na rękę, tak, załóżmy sto sześćdziesiąt złotych dniówki i przechodzisz na lektora, tak, załóżmy przykładowo, no bo to i przechodzisz i, i, i zaczynasz pracować jako lektor, oczywiście jeśli znasz język, jeżeli jesteś do tego przygotowany, zaczynasz zarabiać sto złotych na godzinę. To czy będziesz pracować dwie godziny dziennie, czy, czy, czy będziesz chciał pracować siedem osiem, żeby mieć siedem osiem stów? No i większość ludzi wybiera pewnie, żeby pracować więcej godzin, czyli pracujesz tyle samo, tak samo nie masz czasu, ile byś chciał, jak inni, tylko tyle, że masz więcej pieniędzy, no i wyższy poziom życia, okej. Ale myślę, że złotym środkiem byłoby tutaj takie rozwiązanie, że pracujesz wtedy trzy godziny. Czyli masz trzy stówy i resztę dnia dla siebie. Masz lepiej finansowo wtedy niż ten kasjer w Biedronce, a i czasowo lepiej, bo masz, nie pracujesz tylu godzin. To by było optymalne, z tym, że nie znam wielu takich ludzi, którzy by się na to zdecydowało. Bo jak mają możliwość właśnie zarobić osiemset złotych za osiem godzin, no to pójdą, pójdą w to, bo mają taką możliwość, bo jeszcze można więcej. Także to jest bardzo właśnie ciekawe zjawisko. No nie tyle ciekawe, że, że to jest takie, wydaje się oczywiste, że no, no to ma się tę możliwość, no to trzeba, tylko tyle, że no po prostu czasowo pracuje się tyle samo godzin i czy masz pięćset złotych, dwieście czy sześćset, to ostatecznie, jeśli chodzi o czas, masz go ciągle tyle samo.